Siemano, widzowie, z tej strony Gosia, siebie sobie gram z wami w grę o nazwie Timberborn i właśnie robię swoją nową osadę. I jak chcę ją nazwać? Ja bym ją nazwał tak. Dobra, ja bym ją nazwał tak. I oczywiście róbcie to, to tutaj nie jest napisane. Okej. <clears throat> To jest nasza osada. A, no, dobra, to subskrybuj. Nie, po prostu zróbmy Um, um, <laughs> zróbmy osadę o na imię, imię M. I róbcie tam to, co napisałem wcześniej. Co teraz robimy po pierwsze tak. Najpierw w Timberborn robimy ścieżki. I teraz tak. Potem musimy zrobić tak, tak, tak. I taka jest moja najlepsza taktyka, że ja, wiecie, robię na przykład tak sobie często i wybieram drewno i stanowisko drwala. Zróbmy sobie cztery stanowiska drwali. Przecież tutaj w tej grze bez drewna nic nie zrobisz. Więc teraz tak. Zaznaczam drzewa do wycinki. Okej, widzowie, zaznaczyłem już drzewa do wycinki, więc tylko teraz... O, już chyba jest jeden drwal, no. Wszystkie stanowiska już mają pra-, a jakby co, to widzicie tutaj robotnicy. I tu jest nazwa i... To jest nazwa, jest dzielnicy pierwszej. To jest nazwa bobra, który tu pracuje i tutaj są robotnicy. I tu są już wszyscy chyba mają... O, dobra, mamy czterech robotników. A wy idźcie pracować, dziękuję. <clears throat> Więc tak. Przynieście trochę drewna mi. No poproszę trochę drewna, bo ja nie wiem... Jak tutaj macie wszystkie statystyki. Nie mam na razie drewna, nie mam wodę mam, bo na początek zawsze dają wody. Dobra, rób, zróbmy sobie teraz pompę wodną. Tak z dwie. Okej, z dwie pompy wodne zróbmy. I chodźmy do nauka i zróbmy sobie...
Tak. No dobra, zróbmy tylko dwie, bo aż tyle nam nie będzie chyba potrzeba. I zróbmy jakieś tam dwa domki. Dobra, dwa domki zrobione. Tamci sobie już niosą na budowę. Dobra, teraz bym chciał też zrobić jakieś może... Co bym mógł tutaj zrobić? Tamę mógłbym zrobić, tamę. <laughs> Nie, tamę nie będę robił, bo dwadzieścia drewna za jedną to jest trochę dużo. Tu się już nam wszystko buduje. Jedzenia dużo potrzebujemy na pewno, więc za stanowisko zbieraczy. I co to zróbmy tutaj jednego zbieracza? Tutaj jednego zbieracza i może tutaj zaraz trzy. Zbieracze będą nam... Wiem. Zbieracze będą nam zbierać nasze uprawy. Muszę sprawdzić, jak zaznaczyć to. Czy tego się tu nie zaznaczało? To co to jest? Gospodarstwo. Mhm. Okej, ale już ścieli tego drewna. A tu nie miało być trzeciego tego czegoś? Nie wiem. Mhm. Ja bym musiał teraz sobie zrobić tak. <clears throat> Najpierw wejdźmy i drewno. Użyj tego narzędzia, by określić obszar. Dobra, nieważne. Musimy zrobić chatę leśnika. sześćdziesiąt nauki. Mamy, nie mamy jeszcze nawet ani jednego nauki. Moje bobry są jeszcze głupie, jak nie wiem co. A, mamy blisko to coś. Dobra, ale i tak muszą przebyć strasznie długą drogę do tego.
Tu macie w ogóle wysokość, ta jest na dwa. I są tu najwyższe? Chyba to jest najwyższe. Ruiny to są. O, widzowie, dobra. E, teraz bobry sobie będą spać. Mm, można też wejść w, w, bob, w bobra. Zobaczyć, on ma jeden lat akurat. To jest młodzieniec. Z dzielnicy pierwszej, dorosłość prawie taka. On jest bezdomny, bo nie ma domu. Sen trochę duży. Schronienie no, na minusie czy pragnienie, okej, głód też okej. Nie są jakieś mega głodne te moje mm, bobry. Nie wiem, co tutaj teraz zrobić. Składy. sześćset nauki. Boże. Dobra, poczekajmy, aż bobry wszystkie wstaną. trzydzieści. Wiecie, że bobry umierają, te tutaj, a nie w prawdziwym życiu. Bobry umierają przy mieniu jakieś pięćdziesiąt lat.
Unuminai.
Gdzie tu macie normalnie wiek i on ma dwadzieścia dziewięć. Akurat tutaj jest wiek dwadzieścia dziewięć. I on akurat nie, już jest chyba pełnoletni nawet. Tak, jest pełnoletni. Ja wybrałem najmniejszą z map. Czyli akurat taką. Boże, jak to nubsko wygląda, Boże! Mm, okej. A tu są już takie drzewa, takie sosny, ale takie popsute. Tu mamy pęknięty obszar, tu kiedyś pewnie było coś, jakaś rzeka czy coś, ale wyschła. My tutaj też, so, patrzcie, to jest zwykła sosna, jak widzicie. A to jest już sosna stara. Widzicie to? To jest stara sosna. Okej. Widzowie. <clears throat> Teraz mamy tutaj takie hmm, różne rzeczy i tragarze. Tragarze. Musimy zrobić większą ścieżkę.
I na tej ścieżce musimy... Fabryka części do botów? No to nie, botów. Rafineria. Obserwatorium. Tysiąc aż tego. Czyli obserwatorium, myślę, że... Czekaj, pomni... <laughs> Co? Zachwyt płomień postępu. Promieniu dziesięć i pół, aha. No to ciekawie, nie? Hmm. Zachwyt pomnika robotnika. Nie wiem, o co chodzi w tych pomnikach, ale... Stópki. Pracuje kto, ktoś? Ktoś tu? Nikt. Musiałby ktoś tu pracować. Muszę zniszczyć. O! Dobra, teraz będzie nam zarabiało naukę. Widzowie, ja już wam opowiedziałem o tym naszej grze. Mam nadzieję, że będziecie się jak najbardziej dobrze rozwijać tu w tej naszej grze Timberborn. Jaką oczywiście macie, bo ja też nie zawsze ją miałem. Tak więc ja was żegnam z tego filmiku i na razie.